Kolejna bardzo dobra wiadomość dla sochaczewskiego szpitala. Premier Mateusz Morawiecki podjął decyzję, na bazie której Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych zakupi profesjonalny, nowoczesny rezonans magnetyczny do sochaczewskiego szpitala. Tym samym szpital powiatowy w Sochaczewie będzie miał na własność wyspecjalizowany sprzęt, rezonans magnetyczny, który będzie służył pacjentom nie tylko z ziemi sochaczewskiej. Dzięki temu chorzy z Sochaczewa lub osoby, które potrzebują przeprowadzić badania, będą mogły to zrobić na rezonansie, który będzie własnością sochaczewskiego szpitala, który tu zostanie. Wysokiej klasy sprzęt, precyzyjny, dokładny. Jesteśmy w stałym kontakcie razem z panem dyrektorem Robertem Skowronkiem i Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. Ten proces zakupowy rezonansu dla sochaczewskiego szpitala, dla pacjentów z Sochaczewa, z gmin powiatu sochaczewskiego i tych wszystkich, którzy pomocy potrzebują, już się toczy. Proces zakupowy rezonansu magnetycznego na mocy decyzji premiera Mateusza Morawieckiego do sochaczewskiego szpitala już prowadzi Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych we współpracy ze Szpitalem Powiatowym w Sochaczewie. Tu jesteśmy w stałym kontakcie z panem dyrektorem Robertem Skowronkiem, z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. Ja przy okazji przekazuję pozdrowienia mieszkańcom ziemi sochaczewskiej od pana premiera Mateusza Morawieckiego i od prezesa Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych pana Michała Kuczmierowskiego. Trzymam kciuki, żeby jak najszybciej ten zakup udało się przeprowadzić, żeby jak najszybciej szpital sochaczewski wzbogacił się o rezonans magnetyczny i żeby pacjenci mogli z niego jak najlepiej korzystać. Natomiast też przy tej okazji podkreślam, że to jest badanie nie tylko osób, które są chore, ale to też jest profilaktyka, która pozwala zapobiegać chorobom i do tego też namawiamy do korzystania z tego sprzętu, który jest w sochaczewskim szpitalu, chociażby mamografu, który został zakupiony dzięki wsparciu z rezerwy premiera Mateusza Morawieckiego. Dziękuję bardzo i drodzy Państwo, cieszę się, że szpital w Sochaczewie ma bardzo dobry czas pod względem inwestycji. Płyną tu rekordowe w historii środki na poprawę bezpieczeństwa mieszkańców ziemi sochaczewskiej, poprawę ochrony zdrowia. Przypomnę tylko mamograf, który dofinansowany w przygniatającej części przez rezerwę premiera Mateusza Morawieckiego. SOR, czyli oddział ratunkowy w Sochaczewie, zasilony rządową dotacją 14,5 miliona złotych, 5 milionów złotych finansowanie informatyzacji systemów informatycznych w szpitalu, pieniądze na parking, który będzie rozbudowany przy szpitalu i wiele innych inwestycji, takich jak na przykład blok operacyjny, po to, żeby mieszkańcy Sochaczewa, mieszkańcy ziemi sochaczewskiej mieli jak najlepsze warunki do leczenia, a lekarze i cały personel szpitalny, pielęgniarki, wszyscy ci, którzy pomagają tu chorym, żeby mieli jak najlepsze warunki do pracy oraz do ratowania życia i zdrowia.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj otrzymaliśmy tak wspaniałą wiadomość, że kolejne olbrzymie wsparcie płynie dla naszego szpitala. Sprzęt, o którym dzisiaj rozmawiamy, jest oczywiście bardzo ważny, jest niezwykle potrzebny. To jest, można powiedzieć, diagnostyka, która daje nam szybko obraz i możliwości podjęcia szybkiego leczenia. Ja bardzo serdecznie dziękuję rządowi Prawa i Sprawiedliwości, a przede wszystkim panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu za to jego olbrzymie zaangażowanie, za wsparcie, że dzięki wspólnemu wysiłkowi szpitala, pracowników starostwa, którzy się mocno zaangażowali w przygotowanie wniosku, ale przede wszystkim panu ministrowi za to, że ostatecznym owocem tych wszystkich działań jest właśnie nowoczesny aparat służący do badań rezonansu magnetycznego. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Panie ministrze, chciałbym na pana ręce, żeby pan złożył podziękowania dla pana premiera za wsparcie nas tym rezonansem. Nawet nie spodziewaliśmy się, że aż tak nowoczesny sprzęt trafi do szpitala w Sochaczewie. Wiem, że to jest dopiero początek drogi, trwa zakup, trzeba będzie go jeszcze zainstalować, uruchomić. To jest dużo pracy, ale myślę, że podołamy temu, żeby jak najszybciej ten bardzo nowoczesny rezonans mógł zacząć pracować. W chwili obecnej ten sprzęt, który posiadamy, nie bada wszystkich okolic, a potrzeby, jak wiemy, naszych mieszkańców są naprawdę bardzo, bardzo duże i to nie tylko naszych mieszkańców, ale całej okolicy. Jeszcze raz bardzo dziękuję dla wszystkich przedstawicieli rządu za wsparcie dla Szpitala Sochaczewskiego, które, powiem tak, jeszcze parę miesięcy nawet nie wierzyliśmy, że aż tak duże wsparcie możemy otrzymać od naszego rządu. Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Jest mi dzisiaj podwójnie miło, jestem szczęśliwy, bo jako szef Rady Miejskiej, jako członek Rady Społecznej Szpitala, kolejna dobra wiadomość. Bardzo dziękuję, panie ministrze. Proszę bardzo podziękować też panu premierowi za ten dar. Tutaj pan minister wymieniał, ile tego wszystkiego już do tej pory było. Dziękujemy i prosimy o więcej. Szanowni Państwo, służba zdrowia jest jak wojsko. Też potrzebuje sprzętu, żeby skutecznie działać, żeby skutecznie nas leczyć, a my wszyscy sobie życzymy właśnie zawsze dobrego zdrowia. I dzięki temu, mam nadzieję, to zdrowie będzie naprawdę dobre. Bardzo dziękuję, panie ministrze.